Siemano, ja jestem Twix kropka P L, a to jest już trzeci odcinek serii. Tak, no, Euro Truck Simulator. Tak. Tak, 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 tak. I gdzie byśmy mogli jechać? Hmm. Mecz. No ja już to jest odcinek, już nagrywam ten odcinek, jak już jest późno. Kurczę. Chociaż ten zapasy, czym pojedzie? Majestikiem. No w sumie można się przepłynąć. Mam nadzieję, że nie widzieliście jeszcze, jak przepłynie por-, przez port. To wam pokażę. Tym, którzy, tym nieogarkom, które nie widziały. Lol. Mm, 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 mm. Ej, sexy lady, up. No, co by wam jeszcze powiedzieć ciekawego? No nic, zaczynamy. A więc odpalamy tira. I jedziemy! Jedziemy do... Poziołko? Poziołko, kurde. Nie, też nie, dobra, można kręcić. Nie róbcie sobie jaj, że ja tu nie wykręcę. Nie. Dobra. Teraz już wykręcę. Hmm. A właśnie, wyciszyłem sobie już tak na maksa dźwięki w grze. A więc już nie będzie tak, jak było w pierwszym i drugim odcinku. Po prostu nie wiem, mogłem tego ustawić, a więc... Czy wybaczycie mi to? No Boziu. O Boże, ten tępy wyjazd. Ja tu kiedyś utknąłem. Mm. Czy właśnie mi tira wypionowało? Wy też to widzieliście?
Kurde, przegościu z tego tira. Jak? Jak? Na styk, na styk, na styk, na styk. Eee, jeszcze mam trochę miejsca. Czekam, aż ten koleś odjedzie. Ja to tylko nie ogarniam. Girum gang nam jogging nie dzia. Mm, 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 a. No i dzisiaj po szkole. No jutro już po szkole. No. Kurczę, ja to nagrywam już tak strasznie późno w nocy. Jest, nie wiem, pierwsza, druga. Hm. Tak, pierwsza, druga. Teraz jak? No, teraz już lepiej. Ja nigdy nie umiem wy tak wyhamować idealnie. <laughs> Tak, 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 tak. No nie, co chwilę czerwone światło. Dobra, już nie będę sprawdzał, bo to takie dla dzieci, ale muszę patrzeć na światło, kurde, dobra, zielone. Albo, no, trzeba zmienić. Tu, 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 tu. A my to w ogóle chyba do Rotterdam jedziemy. F siedem, no gdzie? F... Nie, do Sheffield. Nie wiem czemu, ale mnie tak wciągnęła ta gra strasznie. Teraz w nią cały czas gram. Specjalnie dla was.
Po co ja to tak robię? Chyba mogę. No mogę się. Tym pasem ja jadę, tym pasem, tym pasem się najlepiej jedzie. No. I przepraszam was, że robię coś takiego p, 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 ale to takie wiecie. Sorki. Teraz dla tych gości z słuchawkami. Bo wiem, że to, wiem jakie to jest uczucie. Patrzcie się, samolot ląduje i jak on leci? Lol. Jakim on kurde cudem tu ląduje? A, bo tu jest lotnisko. A, spoko, lotnisko. Gdzie? Tak. Nie wiem co robić, chowam światła, będę włączał w tunelu. Chyba was pogięło. O Boże. No ja za chwilę. Ten odcinek będzie jakiś taki krótki, nie wiem. Bo mamy trzysta mil, aż ja. To nie wiem, tak jak będzie dwieście dziesięć mil. dwieście... No dwieście dziesięć mil. Jakoś tak, to ja ten, ten skończę. I ten odcinek będzie podzielony na części. Dobra. No. Chociaż? Nie, bo mam jeszcze kawałek. Wow. Kawałek musimy jeszcze przepłynąć. Nie, to tego nie będzie aż tak dużo. Wow, ja ci na sześćdziesiąt cztery mile. Leś. Nie zwolniłem. A jechałem prawie ponad setę. Kurde. Jestem koksem. Bzium, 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 bzium. Siemaneczko, jak tam mój kolego? Wow. Bzium, bzium, bzium.
Koleś, przykro mi, ale muszę się odsunąć. Boże, ja to mam, jestem udany. Udany kierowca normalnie. I już przyspieszamy. O kurde, trochę mnie zlagowało. No już. Dobra, siemano, już jestem. Ogarnąłem to. A więc wiecie, no będzie gites. No. <laughs> Znalazłem jeszcze odcinki chyba z tam ostatniego odcinka. No tam wiecie, urywki ostatniego odcinka przygód z Twixem. Kurczę, ja bym tylko zapamiętał save'a, to bym zrobił stamtąd. Chociaż no bo... Chociaż nie, nie wiem. Nie wiem, dobra, zrobię now, z nowego tego. Eee, tam. No, sześćdziesiąt, Boże, różnica. <laughs> No nie? No. Teraz popłyniemy promem, tylko tam będzie trafić trzeba. Żum, żum, bum, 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 bum. Kurde, wiedziałem, że mi się tak stanie.
Rubens Barrichello. Kurczę, sorki za to ciszę, no nie, znowu będzie pewnie jakiś tępy. Tępa nazwa w filmiku, jak na przykład, nie wiem, Twix nie wie co powiedzieć. Jejciu. Nie. A, kurde, szkoda. Myślałem, że jak wjadę, to że jeszcze sobie popływamy. Będziemy musieli szukać, a tu jednak nie. To wystarczy, że podjedziemy. I tutaj już mamy kotwicę, tylko trzeba hamować. No właśnie. Enter. Tak. Tak, wybierzemy sobie ten podróż tutaj. Czy gdzie my mamy jechać? Hal. Do Hula. Do Hala jedziemy, no nie? Czy chociaż chodzić? Nie, dobra, jedziemy do Hula. Zobaczymy, ile teraz będziemy mieli tych mil do przejechania. Sorki za dziewanie, no ale wiecie, już jest późno strasznie. Tak. Już wam powiem. Ile nam zostało? Jakim cudem nam zero mil zostało, lol? Nie no, koksiarsko, zostało nam osiemdziesiąt. Kurwa. To, to dobra, to, to wiecie co ja wam powiem? Dojedziemy to. Nie będę wam przerywał, bo w sumie właśnie też mi się wydaje, że to trochę głupie przerywać wam odcinki. Pewnie będziecie tacy, a kiedy odcinek, a Twix, kiedy odcinek. No nie? Czemu ja jadę? Aha. Dzium, bium. Będę mrygać światłami. Chyba się pogięło. Czemu ja jadę po uboczu tak w ogóle? Co?
Dun, dun, dun. Nie, jeszcze dziewięćdziesiąt sześć. Kurczę. No to dobra, wiecie co ja wam powiem? Że możemy się gdzieś zatrzymać. Gdzie? No nie. Bo my teraz wjeżdżamy w taką strefę, że... Yeah. Chociaż nie. Dobra. To gdzieś tutaj się zatrzymiemy. I zrobimy koniec. Pożegnamy się. Ja i mój Majestic. <laughs> Kurczę. O Boziu, o Boziu, o Boziu, o Boziu, o Boziu, o Boziu. I jutro do szkoły. Niestety. Znowu. Też już środa. We wtorek wigilijka klasowa, w poniedziałek wigilia w domu. No i święta. Święta bym wam zrobił jakiś, nie wiem, Christmas special. Tak, z Minecrafta. Bo gralibyśmy w różne gry, nie wiem. Możecie mi pisać na dole, na dole, na dole w komentarzach, czy ten, co byście chcieli, żebym wam zrobił w święta. Czy no w święta, Boże. Nie wiem, tak dwa dni przed Wigilią. Coś takiego. Chociaż w niedzielę? Nie, nie. No, w sobotę. Co byście chcieli, żebym wam zrobił w tą sobotę, co teraz będzie? Z czego byście chcieli tego specjala? No. I jeszcze za niedługo będzie już rok na YouTube. Jest. Jeszcze nie tu. O Boziu. W sumie my tu będziemy skręcać. Kurde, nie tak, tak. Zium, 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 zium. Tak, i teraz tutaj się możemy zatrzymać. Tylko tak, żeby nie, nie stać na drodze, bo zaś będą beczeć się. Stoimy na drodze.
Nie wiem, a jak ktoś grał w EuroTruckSymulator dwa, jeden znaczy się, to tam jeszcze było C B Radio, no nie? Szkoda, że w tym tego nie ma. Dobra, ale już teraz przejdźmy do rzeczy. Tak, a więc żegnam się i tak, ja byłem Twix kropka P L. To był mój trzeci odcinek z serii EuroTruckSymulator dwa. Tak, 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 coś jeszcze, no. No i żegnam się z wami. Ja, Twix kropka P L i mój track Majestic. Cyk, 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 cyk. Więc narka.